The Bookart Global zaprasza. Szkolenie z cyklu Lider XXI wieku. Zarabianie versus oszczędzanie. Prowadzi założyciel i dyrektor naczelny The Bookart International Robert Biernaciński. Dzisiejszy temat nie ma na celu zdyskredytowania potrzeby bycia oszczędnym lub oszczędzania. Celem jest wskazanie innych opcji zabezpieczenia finansowego, moim zdaniem bardziej efektywnych i gwarantujących lepszy wynik końcowy. Dlaczego lepiej zarabiać więcej pieniędzy zamiast skupiać się na oszczędzaniu? Ponieważ tak naprawdę nie ma znaczenia dla Twojej sytuacji finansowej, ile pieniędzy zaoszczędzisz. Znaczenie ma to, ile zarabiasz teraz i ile będziesz zarabiać w przyszłości. Zgodnie z tą zasadą zarabianie coraz większej ilości pieniędzy jest zawsze lepsze jak ich oszczędzanie. Jest to reguła, która w takiej lub innej formie zostanie lub została potwierdzona każdemu w pewnym momencie życia. Jest wiele powodów potwierdzających tę zasadę. Po pierwsze, to zarabianie, nie oszczędzanie jest gwarancją zabezpieczenia finansowego w przypadku, jeśli chcesz wyprzedzić to, co może cię w życiu spotkać. Kilka z najbardziej prawdopodobnych zdarzeń, które mogą każdego z nas dotyczyć, to nagły wypadek, niestabilna ekonomia, utrata źródła pojedynczego dochodu, długotrwała choroba, niespodziewane zdarzenie w życiu. Kiedyś, kiedy wybrałem się na spacer z psem, spotkałem znajomą, której mąż zmarł po długotrwałej chorobie. Jego leczenie trwało lata i pochłonęło wszystkie oszczędności tych starszych ludzi, pomimo że byli ubezpieczeni. Teraz ta kobieta została sama, z niewielką emeryturą po mężu i niewyobrażalnym długiem. Opowiadała mi, że oboje całe życie pracowali i oszczędzali. Odkładali każdego dolara i żyli na ścisłym budżecie, poświęcając własny komfort nad zabezpieczenie na starość. Niestety zdarzyło się nieszczęście i zaoszczędzone przez dekady środki leżące na koncie oszczędnościowym w banku nie wystarczyły. Ta kobieta została sama, bez żadnej alternatywy, którą by system, w który tak wierzyła, teraz zaoferował. Ten sam bank, do którego odkładali z mężem pieniądze przez całe życie, teraz zabrał wszystko w ciągu 24 godzin i przysłał rachunek za leczenie zmarłego opiewający na astronomiczną sumę do spłacenia. Jeśli więc starasz zabezpieczyć siebie przed tymi zdarzeniami, oszczędzając, możesz się łatwo przeliczyć. W takich wypadkach jedyne źródło stałych zarobków, jakie masz, zazwyczaj maleje lub zupełnie wygasa, a to, co zaoszczędziłeś, bardzo szybko się kończy.
Natomiast stworzenie drugiego, niezależnego źródła dochodu poprzez inwestycje tworzy sytuacje, w których izolujesz siebie od niespodziewanych zdarzeń. Zarabiasz pieniądze z niezależnych od siebie źródeł i na bieżąco. Możesz wydawać bez obawy, że usypana górka się skończy. Kiedy zarabiasz na bieżąco, nie czerpiesz ze studni, która może wyschnąć, tylko ze strumienia, który stale płynie. Drugim powodem, dlaczego jest lepiej zarabiać więcej pieniędzy niż oszczędzać, jest to, że zarabiając więcej, możesz więcej zaoszczędzić. Ponieważ nie możesz zaoszczędzić zbyt dużo pieniędzy, jeśli nie zarabiasz dużo więcej, jak musisz wydać na koszty utrzymania siebie i rodziny. Jeśli zarabiasz na przykład 40 tysięcy rocznie i nie starasz się o zwiększenie swoich dochodów, to jest to teoretycznie maksimum, co mógłbyś zaoszczędzić przez rok, nieprawdaż? A przecież nikt nie jest w stanie zaoszczędzić wszystkiego, co zarobi. Powstaje pytanie, ile możesz zaoszczędzić po podatkach i kosztach codziennego utrzymania? Inaczej, ile tak naprawdę możesz odłożyć? Innym zagadnieniem jest, co jest bardziej opłacalne: spędzanie swojego czasu na przeszukiwaniu ulotek i wycinaniu kuponów, liczenie każdego wydanego pieniądza i odmawianie sobie na wszystkim, obniżanie swoich standardów i świadome limitowanie stylu swojego życia? Czy znalezienie dodatkowej opcji do powiększania swoich dochodów, nie dodatkowej pracy, która po uruchomieniu będzie pracować bez zaangażowania twojego czasu. Są to dwie alternatywy, a wybór drogi, którą obierzemy, zależy wyłącznie od każdego z nas. Bądźmy ze sobą szczerzy, nie jest najlepszym rozwiązaniem na życie wyszukiwanie okazji w gazetach oferujących zaoszczędzenie drobnych i mówienie nie wszystkiemu, co jest atrakcyjne. Każdy z nas chce móc wyjść na dobry obiad, móc kupić fajne rzeczy, pojechać na wymarzone wakacje, mieszkać wygodnie i bezpiecznie, czuć satysfakcję każdego dnia z tego, co osiągnął, co ma i na co go stać. Życie to stała walka, to konkurencja z innymi, ale przede wszystkim z samym sobą. A to właśnie pieniądze są alternatywą. Dają nam więcej opcji, pozwalają rozwiązywać więcej problemów, zapewnić sobie zadowolenie, pozycję i w końcowym efekcie otwierają możliwość pomagania tym, którzy takich alternatyw nie mają. Inaczej mówiąc, im więcej pieniędzy zarobisz, tym bardziej interesujące się stanie twoje życie. Bardziej ciekawe będzie życie tych, których masz pod opieką i większe, bardziej atrakcyjne opcje będą otwarte przed każdym z was.
Z drugiej strony możesz przeliczać każdą monetę kilka razy, nie dążyć do niczego lepszego i spędzić życie na oszczędzaniu i odmawianiu sobie wszystkiego. Możesz żyć nadzieją, że jakoś się uda i nic się nie wydarzy większego od oszczędności, które uzbierałeś. Tylko nie narzekaj wówczas na to, że świat nie jest sprawiedliwy, jak coś się wydarzy. Ludzie, którzy osiągają sukcesy i mają pieniądze, często nie zastanawiają się dwa razy, zanim cokolwiek zrobią. Ich ulubioną częścią zarabiania są nowe opcje i nowe okazje, które stają się dla nich dostępne. Oni naprawdę żyją pełnią życia, podróżują, kiedy tylko chcą i nie martwią się o to, gdzie pójdą na obiad. Podejmują ryzyko. Oni oszczędzają pieniądze, inwestując, a następnie korzystają z nich i cieszą się zyskami. Nie martwią się o to, ile kosztuje litr benzyny i czy starczy do pierwszego, ponieważ pieniądz zainwestowany stale zarabia, przeciwnie do pieniądza zaoszczędzonego. Ludzie, którzy tworzą dla siebie opcje zarobkowe, nie polegają na rządzie i tym, co otrzymają od kogoś na starość. Oni działają w wybranych systemach inwestycyjnych, angażują tam swój kapitał, żeby później móc się uniezależnić od tych sytuacji, od których są zależni ci, którzy oszczędzają. Kiedy otworzysz się na zwiększenie swoich dochodów, zamiast koncentrować się tylko na oszczędzaniu pieniędzy, otworzysz dla siebie drzwi do innego stylu życia. Czego potrzebujesz? Planu, który będzie odpowiadał Twoim obecnym możliwościom finansowym i odwagi do jego zrealizowania. Nigdy nie powinieneś polegać na jednym źródle dochodu. Zbyt wielu ludzi czuje się komfortowo z jedną pracą. Jednocześnie wielu z nich narzeka na swoją sytuację finansową, pomimo że oszczędzają na wszystkim. Nie biorą pod uwagę, że jeśli włożyliby tę energię w znalezienie dodatkowej alternatywy zarobkowej, mieliby duże szanse na zmianę sytuacji. Oszczędzanie to nie zarabianie, to wydawanie określonych, teoretycznie zmniejszonych sum za coś, co oferuje ktoś jako okazję, przecenę. Idzie za tym jednak prawie zawsze obniżenie jakości i stylu swojego życia, odmawianie sobie i najbliższym bycia na wyższym poziomie socjalnym pod każdym względem. Do tego dochodzi kwestia, czy naprawdę zawsze oszczędzasz tyle, ile myślisz, że oszczędzasz. Na przykład oferta kup dwa, drugie otrzymasz za 50% mniej jest trikowa. Tak naprawdę zaoszczędzisz tylko 25%, a wydasz więcej, jak zamierzałeś. Sprzedawca tworzy sztuczne wrażenie obniżki o 50%, kiedy tak naprawdę opuszcza 25%, przy jednoczesnym podniesieniu wielkości sprzedaży dla siebie. Innymi słowy, oszczędzanie nigdy nie jest optymalnym rozwiązaniem. Każdy powinien mieć plan na dodatkowe zarabianie, nie tylko na oszczędzanie. Na rzeczy nie należy patrzeć od strony, ile kosztują, tylko od tego, ile zarabiasz, że wydają się dla ciebie niedostępne, ponieważ Nie ma rzeczy drogich, są tylko takie, na które nas nie stać. Dodatkowo oszczędzanie pieniędzy jest ograniczone na wiele sposobów. Kiedy takie ograniczenie nastąpi, będziesz musiał zwiększyć swoje dochody tak czy inaczej. Będzie to jedyna opcja, aby utrzymać poziom oszczędzania. Problem jest, że często nie masz kontroli nad tym, ile zarabiasz w pracy. Co by się stało, gdyby twój pracodawca skrócił twoje godziny pracy? Co byś zrobił, gdybyś stracił pracę? Musisz stworzyć plan tworzenia zabezpieczenia dla siebie, zanim to się stanie. Musisz znaleźć alternatywne sposoby na zarobienie większej ilości pieniędzy, ale bez angażowania swojego czasu. Ponieważ problem nigdy nie leży w cenach. Problemem są nieadekwatne do nich zarobki. Ludzie natomiast, koncentrując się na oszczędzaniu, nie dostrzegają źródła problemu i wprowadzają siebie w jeszcze bardziej stresową sytuację. Wyższe ceny bowiem powodują coraz mniejszy margines do wydawania, dlatego że pieniądz ma coraz słabszą siłę nabywczą. Jednocześnie podwyżka cen obcina wysokość sumy możliwej do zaoszczędzenia. W pewnym momencie dochodzi do sytuacji, że nie ma z czego oszczędzać. Każdy ma obowiązki i cele do osiągnięcia. Oszczędzanie nie jest wystarczająco silną opcją, żeby tego dokonać. Dlatego stabilne zabezpieczenie finansowe wymaga odpowiedniego planu, podjęcia decyzji i nieustępliwości w jego wykonaniu. Stabilne zabezpieczenie finansowe wymaga posiadania drugiego, niezależnego źródła dochodu. Nie wolno popaść w stagnację, pozwolić ponieść się nurtowi tego, co robi większość, ponieważ większość nie ma zabezpieczenia. Faktem natomiast jest, że 5% populacji posiada pod kontrolą 95% pieniędzy i nie są to ci, którzy oszczędzają, to są ci, którzy inwestują. Zawsze należy się skupić na zwiększaniu swoich dochodów i być w tym coraz lepszy. Zawsze trzeba dążyć do więcej i nigdy nie przestać. Trzeba znaleźć taką opcję zarabiania, która jest w stanie wypracować dochód samoczynnie. Następnie należy zainwestować dostępny kapitał i uruchomić go, żeby zarabiał. Taką opcją jest branża marketingu sieciowego. Udostępnia ona każdemu za niewielki koszt początkowy możliwość powiększania swojego kapitału początkowego kapitałem zewnętrznym. Dzieje się to wówczas, kiedy suma inwestycji inicjującej powiększa się automatycznie w miarę dodawania innych sum w tę samą sieć. Są to zakupy produktów robione przez klientów lub innych partnerów rozbudowujących sieć tychże produktów lub usług. Dodatkowo efekt ten może się powtarzać regularnie, jeżeli produkt lub usługa sprzedawana oparta jest na cyklicznym powtarzaniu opłat abonament. W takim przypadku tworząca się sieć będzie wypracowywać nie dochód linearny, lecz cykliczny dochód pasywny dla osoby, która zainicjowała proces poprzez wpłacenie własnego kapitału początkowego.
Marketing sieciowy to biznes, nie opcja oszczędzania. Tutaj sukces polega na zarabianiu, nie na wycinaniu kuponów z okazjami. Nie wolno mylić tych pojęć, jeśli się chce osiągnąć sukces finansowy w tej branży. Każda działalność biznesowa nie polega na oszczędzaniu, tylko na mądrym zainwestowaniu i wytwarzaniu z tej inwestycji wzrastającego dochodu. Marketing sieciowy to biznes jak każdy inny, nie konto oszczędnościowe w banku. Ci, którzy wchodzą do sieci i chcą oszczędzać, są klientami. Klient nie inwestuje, klient wydaje, a na poniesionych przez niego kosztach zarabiają ci, którzy inwestują i budują sieć. Niektórzy twierdzą, że oszczędzanie to też zarabianie. Nic bardziej mylnego. Nie jest bowiem zarobkiem suma, którą zaoszczędzimy na kupionym taniej produkcie. Dlaczego? Ponieważ została ona przez nas już wcześniej zarobiona w inny sposób. Nie można zarobić dwa razy tych samych pieniędzy. Natomiast pieniądze położone na koncie oszczędnościowym również nie są formą oszczędzania, tylko zarabiania. Te pieniądze zarabiają odsetki. W systemie zarobkowej opcji Debookart, która jest rodzajem własnej inwestycji początkowej z późniejszym pomnażaniem jej przez kapitał zewnętrzny, możesz to osiągnąć. Zrobisz to poprzez rozbudowę sieci dystrybucji usług abonamentu cyfrowej karty VIP. Z Debookart możesz stworzyć zarobek pasywny. Warunkiem jest zrozumienie, czym jest zarobkowa opcja Debookart i rozróżnienie roli klienta w systemie i kogoś, kto zarabia wykorzystując system. Są to bowiem dwa różne sposoby korzystania z wirtualnych kart VIP, które oferuje Debookart. Pierwszy to klient. Jest to osoba płacąca za abonament i wykorzystująca ten produkt do promocji własnej działalności, pasji czy hobby. Klient kładzie nacisk na możliwości technologiczne, jakie dają wirtualne wizytówki i na oszczędności, które wynikają z ich posiadania. Klient oszczędza, on nie zarabia. Inaczej mówiąc, ci, którzy wchodzą do Debookart w celu oszczędzania, nie są tymi, którzy chcą zarabiać. To nie są partnerzy biznesowi, to są twoi klienci kupujący abonament, na których ty będziesz zarabiać. Klient to ten, który tworzy zarobek tych, którzy inwestują i budują swoją sieć. Natomiast niezależny partner Debookart używa system zarobkowej opcji do stworzenia dla siebie dochodu pasywnego. Inwestuje i zarabia, rozbudowuje sieć, kładzie nacisk na spełnienie warunków, które umożliwią mu otrzymywanie prowizji w jak najszybszym czasie i postrzega swoje koszty jako inwestycje w siebie i w swoją przyszłość. Dlatego ci, którzy angażują się w biznes dla zarobków, powinni postrzegać system Debookart jako system inwestycyjny, wymagający poniesienia kosztów wstępnych. Angażując się finansowo, rozwijają swoją sieć, z której w efekcie będą zarabiać nie zwykłe dochody, lecz dochody pasywne. Partner Debookart nie oszczędza, on inwestuje i zarabia.
Podobnie jak w biznesie konwencjonalnym, żeby zarobić, trzeba zainwestować. Tak jest i w marketingu sieciowym. Jeżeli ktoś chce kupić tanie buty, nie będzie w tym celu otwierał sklepu z butami. Znajdzie kupon i zaoszczędzi. Jeżeli ktoś chce zarabiać na butach, znajdzie lokal, zapłaci licencję, kupi towar i otworzy sklep. Zainwestuje. Chodzi tutaj o to, żeby ci z Was, którzy chcą zarobkową opcją Dibukard zarabiać versus oszczędzać, szybciej poszli do przodu, żeby nie spędzali z następnych miesięcy próbując i zastanawiając się później, gdzie popełnili błąd, tylko wykonali kilka odpowiednich działań teraz. Oszczędzać pieniądze można i należy, ale bez poświęcenia swojego życia dzisiaj i później. Sposoby na życie poprzez oszczędzanie, których zasadą jest wyrzeczenie się wszystkiego, co lepsze, nie są do przyjęcia dla tych, którzy chcą więcej, mogą więcej i walczą o więcej. Jeśli jesteś partnerem Dibukard, powinieneś chcieć więcej. Zawsze należy znać wartość samego siebie i zdawać sobie sprawę, że ludzie bogaci niczym się nie różnią od biednych, oprócz woli posiadania czegoś więcej. Żeby to osiągnąć, należy tylko ustalić dla siebie właściwe priorytety finansowe w teraźniejszości z odpowiednim planem na przyszłość. Mając zarobkową opcję Dibukard dostępną dla siebie, nie rezygnuj z lepszego życia. Nie musisz. Wykorzystaj swój obecny potencjał jako inwestycję, zrób plan i zadziałaj, żeby móc cieszyć się życiem coraz bardziej. Wyjdź ze swojej strefy komfortu, podejmij inicjatywę i zacznij zarabiać więcej pieniędzy, zamiast patrzeć ze strachem na wzrost cen, obawiać się inflacji, utraty pracy. Są to czynniki mające wpływ na Twoje zarobki linearne, a co za tym idzie, na Twoje realne, zmniejszające się możliwości oszczędzania. Nie narzekaj na gospodarkę, ponieważ jej stan nie zależy od Ciebie i niewiele tutaj możesz zrobić. Ale nie narzekaj też, że życie nie jest sprawiedliwe, ponieważ ono jest w Twoich rękach i w tym wypadku Ty prowadzisz, gdzie ono podąża. Nie wymyślaj kolejnej bezużytecznej wymówki. Uwierz w siebie i zrób tym razem coś produktywnego. Podejmij decyzję i zacznij zarabiać zamiast oszczędzać, ponieważ Twój sukces zależy od tego, jak szybko to zrobisz. Dziękuję. Wspólnie możemy być niesamowici. To jest świat Dibukard.